Dzień dobry, witam wszystkie rybki bardzo serdecznie, zwłaszcza te, które urodziły się 24 lutego. Zapraszam Was na rozkład urodzinowy. Rozkład urodzinowy jest totalnie nowym pomysłem, który powstał niedawno w mojej głowie. To jest czytanie urodzinowe dla osób urodzonych 24 lutego. I teraz tak. Jak działacie? Jak działasz? 24 luty. Jak działasz? Co się u Ciebie dzieje? Jak działasz? Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Duża stabilizacja życiowa. Pragniesz takiego, wiesz, wejścia w relacje, ale no wymagania też są takie, że osoba, z którą wchodzisz w relację, musi być atrakcyjna, musi być osobą, która zwraca na siebie uwagę. Jesteś zbyt powierzchowna w tej decyzji, bo nie masz totalnie w ogóle chęci dyskutowania, rozmawiania, gdzieś tutaj komunikacja to totalnie u Ciebie legła. Tak samo zresztą jak i finanse. No te finanse tutaj nam się troszeczkę pogubiły. Musisz uważać na to, żeby nie stracić. Za to jesteś bardzo nastawiony na relacje seksualne. Jesteś gotowy do działania jak najbardziej. Masz tutaj chęć stworzenia dość mocnego związku i ja myślę, że to jest czas na budowanie relacji, na budowanie związków, na budowanie takiego właśnie życia rodzinnego, bo osoba, która się pojawi w Twoim życiu jakoś tak w tym czasie, w tym roku, będzie bardzo dobrą osobą, będziecie tworzyć fajną relację, fajny związek. I to jest tak, że jak się zacznie budować związek, to później się zaczną budować i finanse, prawda? Więc finanse pogadać będzie można trochę <laughs> więcej. Dobrze. Gdzie osoba urodzona 24 lutego zmierza? Do czego ona w tym roku będzie zmierzać? Co dla niej będzie najważniejsze? 24 luty. Co się tutaj dzieje? Coś się tutaj dzieje. Do czego zmierzasz? I znowuż pomówi się, że możliwości, jakie masz, to możliwości stworzenia naprawdę fajnej relacji, fajnego takiego związku, które będzie na poziomie emocjonalnym, duchowym, komunikacyjnym, będzie Wam bardzo współgrać i będzie bardzo odpowiadać. Na jakim etapie jesteś teraz? No teraz jesteś na takim etapie, że Masz jakieś problemy związane z finansami, utknąłeś, utknęłaś. I to tak no, zaburza twój spokój ducha. Jakie masz oczekiwania? No, oczekiwania masz takie, że żeby ruszyć finanse, to należałoby gdzieś tam ruszyć uczucia, stworzyć jakąś rodzinę, zrobić zaplecze bezpieczeństwa. To jest okres dla Ciebie na budowanie związków, nie na finanse. To jest okres na budowanie związków. Masz możliwości właśnie stworzenia wspaniałej rodziny, nowego związku. Na czym stoisz? No stoisz na tym, że no dobra, no nie jesteś bankrutem, tak? No ale jesteś w kiepskiej sytuacji finansowej. Nic Ci nie wychodzi. Wszystko, czego tkniesz, po prostu zaraz się obraca nie wiem, w długi, w niezapłacony rachunek. No po prostu masz totalne rozjechanie energetyczne, jeżeli chodzi o tą sytuację. Okoliczności sprzyjające są takie, że może się pojawić właśnie mężczyzna, który wyciągnie do Ciebie rękę, który pomoże, tak? Może to być Twój ojciec, może to być jakiś znajomy, czy ktoś, kto się pojawi na Twojej drodze jako nowy partner, tak? Ale stanie na Twojej drodze ktoś, kto wyciągnie do Ciebie tą rękę. Przeciwności, jakie możesz stworzyć, to to, że Ty tej oferty nie przyjmiesz. To, że będziesz się bronić przed tym i powiesz, absolutnie nie ma mowy i ja sobie dam radę sama. Czasem należy wyciągnąć rękę i poprosić o pomoc, tak? Pamiętajcie, że no, nie zawsze radzimy sobie sami. Czasami znajdujemy się w takich sytuacjach, że ta pomoc się no, po prostu napatoczy i należy ją przyjąć. Rada jest taka, nie przegap swojej miłości. To jest okres na tworzenie pięknej relacji, pięknego związku. Nie przegap tego. Nie przegap, bo będziesz płakać do końca swoich dni. No dobra, może nie do końca, ale długo, tak? Będziesz zawsze miło wspominać tą relację i będzie Ci żal, że tego nie ogarnęłaś. Teraz tak, rozkład roczny dla rybek urodzonych 24 lutego. Rozkład roczny 24 luty. 24 luty. Och, moje rybki. Aż mi karty lecą. Dobrze, co się u Was dzieje, rybeczki? Więc tak. Uciekamy przed problemami, tak? Uciekamy, nie rozwiązujemy, myślimy, że jak je gdzieś tam schowamy, to one sobie wtedy pójdą. Niekoniecznie. Co pomoże Tobie, a co zaszkodzi Tobie? Wiesz co, ucieczka przed problemami i udawanie, że tego nie ma, no nie będzie najlepszym pomysłem do tego, żeby rozwiązać cokolwiek. Natomiast co pomoże? No i znowuż Ci powiem, stanie ktoś na Twojej drodze, co pomaga? No, pojawia się ktoś na Twojej drodze, kto wyciągnie do Ciebie rękę, kto wyjdzie z pomysłem, kto wyjdzie z ofertą, z pomocą. Skorzystaj, nie uciekaj od tego. I teraz tak, finanse. Jak się potoczą finanse? Luty.
Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. I widzisz, droga rybko, tutaj się pokazuje tak, że finanse zaczną się stabilizować w momencie, kiedy skorzystasz, znaczy skorzystasz to jest bardzo złe słowo, ale kiedy zauważysz tą osobę, kiedy wejdziesz w tą relację, bo w momencie, kiedy zacznie Ci się układać jedna strefa w życiu, tak, strefa emocjonalna, zacznie z automatu się podnosić następna. Zaczniesz podnosić swoje wibracje, zaczniesz doceniać sama siebie. Więc no dobrze by było, żebyś to uczucie, tym bardziej, że uczucie naprawdę jest piękne, jest pełne takich no tutaj uniesień dla Was. Także no warto z niego skorzystać, bo się pokazuje stabilizacja życiowa. Pierwsze 2 miesiące to jeszcze tam przepłaczesz, gdzieś potem się pokazuje ktoś, że kogoś poznasz. Później się znowuż będziesz zastanawiać nad tym, co z tym zrobić, czy nie uciekać, bo być może będzie ktoś mącił, będzie jakaś baba mąciła, ale to będzie bardziej zazdrość niż chęć mówienia prawdy, czy na przykład w takiego, wiesz, przyjścia z pomocą. I z automatu, kiedy zacznie się psuć w Twojej relacji, zacznie się psuć znowuż w finansach. U Ciebie te dwie sfery są mocno powiązane i one mocno u siebie współpracują. Więc zacznij od pierwszej, potem przejdziesz do drugiej. I teraz tak, miłość dla samotnych. Co przynosi miłość dla samotnych? Miłość dla samotnych. Pojawia się tutaj tak. Pojawia się uczucie, z którym będziesz walczyć, do którego absolutnie nie będziesz się chciała przyznać. Raz, dwa. Do którego nie będziesz się chciała przyznać, przed którym będziesz uciekała, które będziesz blokować i <clears throat> absolutnie mówić, że to nie jest to. A zobaczcie, jaką jesteście fajną parą, tak? Jesteście naprawdę dobrze dobrani. Może być z czasem tak, że będziesz zakładać rodzinę, będziesz wracać do tego wszystkiego, co się tutaj wydarzyło.
I też się pokazuje taka sytuacja, że może być dwóch tutaj dla Ciebie kandydatów. Z jednym stworzysz bardzo fajną, ciepłą rodzinę, a z drugim będziesz na takiej zasadzie, że ciągle będziesz oceniana, ciągle będziesz krytykowana. Będzie i pełno takich, będzie dużo seksu, dużo namiętności, ale nie będzie stabilizacji w całej reszcie. Na przykład, natomiast z tym pierwszym panem będzie totalnie wszystko grało, tak? Może nie będzie aż takich porywów, takich zrywów, ale będzie stabilizacja, będzie to coś, czego Ty potrzebujesz na chwilę obecną, będzie harmonia. Także jak się pojawi Twoje uczucie, a powinno się pojawić w zasadzie do 2 miesięcy, to nie walcz z nim. Może nie aż tak bardzo. Miłość dla ludzi, którzy są w związku, tak? No tutaj jest tak. Tutaj jest tak. Albo się odrodzicie w swojej relacji, w tej, w której jesteście, bo jesteście teraz tak pokłóceni, poblokowani, totalnie macie na siebie wywalone, udajecie, że siebie nie znacie, nie chcecie ze sobą rozmawiać i albo się rozstaniecie, albo tą relację odnowicie i będzie nowy ogień, nowa droga, nowy pomysł, absolutnie rewelacyjna relacja, która będzie prowadziła do zbudowania nowych pomysłów życiowych, nowych idei. Potoczy się bardzo szybko. <laughs> Może się też tutaj tak wydarzyć, że niektórzy panowie troszeczkę starsi będą chcieli sobie zamienić żonę na młodszy model, tak? No tutaj może to nie do końca fajnie wypaść, nie do końca się, że tak powiem, odnajdą w tej sytuacji później, ale to jest czytanie ogólne, dlatego jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie indywidualne, bardzo serdecznie zapraszam. A wtedy rozłożymy karty tylko dla Ciebie i porozmawiamy tylko i wyłącznie na Twój temat. Co dalej? No, pierwsze pół roku szykuje się po prostu petarda. Miłość, seks, zrozumienie, znalezienie nowego partnera, czy odnalezienie nowego partnera w starym partnerze, tak? Odnajdziecie się na nowo. I w zależności od tego, jak się tutaj potoczy, która to jest opcja, no to później też będzie taka sytuacja, że jedni będą odchodzić i wracać, drudzy będą żałować swojej decyzji, jeszcze inni będą tęsknić, a no jeszcze inni wejdą po prostu w romans i nie będą wiedzieli, jak z tego wybrnąć. Jaka jest rada dla Ciebie? Rada jest dla Ciebie: nie niszcz swojego domu. Nie niszcz swojego domu. Dom, który stworzyłeś, który masz, jest Twoją bazą bezpieczeństwa. Tam się odnajdziesz. Ostrzeżenie. Ostrzeżenie, no Próba pokazania komuś, że jestem lepszy, że jakoś tak gdzieś pokażę się na mieście, zaszaleję z młodą dupą, niekoniecznie dobrze Ci wyjdzie. Rodzina to jest wartość. Tutaj się tak pokazuje. Dziękuję rybkom urodzonym 24 lutego za wysłuchanie tego czytania. Jeżeli masz ochotę na własne, prywatne odczyty, to zapraszam do kontaktu ze mną. Adres e-mail znajdziecie w opisie. Ewentualnie zawsze można się umówić na rozmowę telefoniczną. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Dziękuję i do zobaczenia.